Mówią, że nie mają czasu. Nie chcą pisać, prawda? Albo mówią, ok, dla ciebie napiszę ten tekst do biuletynu. A i tak nie piszą. Być może przed zamknięciem nie wiesz, w co ręce włożyć. A może zastanawiasz się, że ludzie są jacyś dziwni. Po co obiecują, skoro i tak nie dotrzymują słowa? Być może zastanawiasz się, co zrobić, skoro masz tak mało czasu przed zamknięciem numeru. Co jakiś czas być może zrobicie audyt komunikacji wewnętrznej i założę się, że doskonale w nim widać, że nie da się tak raz, a dobrze skomunikować i mieć to wszystko z głowy. Ciągle coś nie tak. Komunikacja jest mało wiarygodna, spóźniona, nie porusza spraw najważniejszych z punktu widzenia odbiorcy. Jeśli w Twoim audycie jest inaczej, stawiam kawę. A teraz zamknij oczy i wyobraź sobie, że postanawiasz dokonać radykalnej poprawy w trzech głównych punktach, które wynikają z Twojego audytu. Postanawiasz zwiększyć zaangażowanie pracowników tak, żeby stała kolejka osób pod Twoim gabinetem, które chcą powiedzieć coś bardzo ważnego. Bez przekonania menedżerów nie osiągniesz drugiego, niezmiernie istotnego punktu, jakim jest wiarygodność informacji. Wiem i Ty to wiesz, ale nie ma innej drogi. Dlaczego tak jest? Bo komunikacja, żeby była wiarygodna, musi spełniać kilka podstawowych kryteriów. Komunikacja musi być spójna. Menedżerzy muszą mieć to samo zrozumienie, tą samą wiedzę i to samo komunikować swoim podwładnym. Kolejnym ważnym elementem jest to, abyśmy komunikowali zarówno to, co się wydarzyło, jak i to, co zamierzamy, aby się wydarzyło. Ważnym elementem jest to, żebyśmy mówili, co nam się udało, jak i to, co wymaga poprawy. Taka komunikacja ma wielką moc. Taka komunikacja potrafi jednoczyć ludzi we wspólnej sprawie. Bo wtedy, kiedy wszyscy wiedzą, dokąd zmierza firma, nikt nie zastanawia się nad plotkowaniem, nad uprawianiem polityki, bo rzeczy są jasne, transparentne, zrozumiałe. Ale żeby zwiększyć zaangażowanie, potrzebna jest jeszcze jedna rzecz. Potrzebne są narzędzia adekwatne do grupy docelowej, do środków, do częstotliwości. Czy wiesz, że pokolenie Y to pokolenie już trzydziestoparolatków, a to pokolenie znacznie bardziej woli oglądać niż czytać? Może warto pomyśleć o czymś takim jak biuletyn wideo?